Duchu Święty, przyjdź tak jak chcesz Ty. Święty Krzysztof, kochani przyjaciele, to jest ten, który nam bardzo wyraźnie pokazał, przeprowadzając wszystkich um, Pana przez wody Jordanu, gdzie wcześniej Pan Jezus Chrystus, nasz jedyny Pan, um, Mesjasz i Zbawiciel właśnie, właśnie, właśnie tam objawił się Jemu i wcześniej właśnie był chrzczony w wodach Jordanu przez świętego Jana. Dzisiaj Chrzest Święty każdy z nas może wspomnieć i podziękować: Boże, jestem tylko dlatego, że Ty jesteś, Ty jesteś Panem najpotężniejszym, Ty jesteś Panem jedynym. Święty Krzysztof coś nam o tym by powiedział, razem oczywiście z Maryją Bogorodzicą, ponieważ ta święta panienka depcze głowę starodawnego węża. Nie ma nikogo potężniejszego niż Pan Jezus Chrystus. No, rozumiecie, szatan chciał zeżreć jej dziecię, nic to się nie udało, ponieważ Maryja, Bogarodzica, dziewica, piękna białogłowa, poraziła całe piekło i naprawdę ono się boi. Zawsze pyta, diabły pytają podczas egzorcyzmu, bo one próbują, one próbują między nas, rozumiecie, rozżarzone węgle wcisnąć te, które ludzie, którzy, którzy nie chcą służyć Bogu, a służą szatanowi, gromadzą sobie nad głowami, kiedy my po prostu postępujemy w pokorze dzieci Bożych i tak samo wobec każdego, nie mając względu na osoby, jak Pan Bóg, tak? No to właśnie chodzi o to, że diabły chcą wcisnąć między, na, między nami podziały, a my jesteśmy Kościołem Świętym Bożym i będziemy trwać w wierności jedynemu Panu Bogu, bo tylko Jezus jest Panem i Jemu służyć, jak zauważył święty Krzysztof, no to właśnie po prostu potwierdza to, co Maryja Dziewica uczyniła, mówiąc Bogu bezwzględnie tak, że taka służba jest naprawdę jedyna, bezpieczna i najświętsza. No, każdy, kto zdecyduje się służyć Bogu, oczywiście jeśli zdąży odkupić to wszystko, wy, wy, wywiązać się wszystkiego przed Panem, no to przyjmie Jego odkupienie i będzie już całkowicie bezpieczny. Jeżeli, jeśli masz jeszcze coś, no jakieś ogarki paliłeś szatanowi, to wyrzeknij się tego, a też będziesz bezpieczny, bo Pan najpotężniejszy weźmie cię w swoją obronę. Jeśli już będzie oczywiście pora zejścia, to zejdziesz i też będziesz bezpieczny, ale już będąc w pokucie jesteś bezpieczny. Pan jest tak dobry, to jest Ojciec pełen miłosierdzia, Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty, kochani. Guadalupe ukazuje się świętemu Janowi. Mówi Maria, Maria z Guadalupe, ona, która wzięła mnie pod płaszcz swój, kochani, spełniło się ten wspaniały etap. Wcześniej wyrzekłam się właśnie wszelkiej władzy nad światem, a Bóg ofiarował mi swoją wszechmoc. Po prostu powiedziałam: Panie, tylko Ty. No i rzeczywiście, i rzeczywiście, kochani, no nie ma, nie ma innej mocy. Mamy tutaj wspaniałe, wspaniałą troskę ze strony opiekunów, nawet i pani o imieniu Anna, co ciekawe, mama Maryi też Anna, prawda? Zachęca, żebyśmy założyli czapkę. Już zakładamy, wchodzimy do samochodu. Święty Krzysztofie, patronie nasz, patronie kierowców, módl się za nami. Maryjo, Boga, Rodzico, Dziewico, wspieraj nas nieustannie. Spotykamy się w kościele, kochani. Gromadzimy się. Amen. Alleluja. Dzięki. Hej.